Siemano widzowie, dzisiaj sobie pogadamy o rozkładaniu swojego budżetu. Wie, roz, bardziej, kurczę, nie wiem się wysłowić. E, najbardziej wam to rozrysuję, bo tak będzie najlepiej. E, I to nie będzie się tylko tyczyć Paryża, jak możecie teraz się zastanawiać na postępie filmu, że to będzie tylko o Paryżu stricte. To w sumie się tyczy każdego eventu i każdego rozkładania, że to wam się przyda przy każdym rozkładaniu według mnie, no bo najlepiej sobie budżet rozłożyć, jak chcemy w najbezpieczniejszy sposób wybrać. Pamiętajcie, lepiej wybrać właśnie kilka rzeczy, to jest zawsze bezpieczniejsze od jednej rzeczy. To jest jednak ryzyko, jak wybrać w jedną rzecz, bo często ta jedna rzecz może nie wypalić. Zaraz sobie o tym pogadamy, jak to zrobić, jak rozłożyć rzeczy i radziłbym wam się stosować taką zasadą jakby do większości rzeczy, znaleźć sobie kilka tych dobrych opcji, żeby potem nie było klopsa, że jedna wasza inwestycja idzie wiadomo w jaką stronę, czyli ku upadku. No i szybki sponsor odcineczka, oczywiście jakim jest strona SkinsMonkey, strona do wymieniania waszych skinów. Strona wam oferuje darmowe pięć dolarków z kodem ELzard przy wymianie, więc bardzo spoko opcja, plus do tego strona nie wlicza naklejek, przez to możecie sobie znaleźć tutaj naprawdę śliczne crafty, e, które są w tej samej cenie co jakby bez naklejek, czyli możecie sobie wyjąć naklejeczki, e, skin z naklejeczkami i sprzedać go dużo, dużo tutaj drożej na rynku e, Steam potem. Jeszcze do tego strona oferuje spoko rzecz, bo z moim kodem macie trzydzieści pięć procent do wpłaty, czyli przed dodajecie sto dolarów, dostajecie trzydzieści pięć dolarów za darmo, czyli bardzo dobra, e, dobry sposób na pierdzielenie pieniędzy sobie na Steama, jeżeli ktoś chce i ja wam to e, oczywiście polecam. Dobra, przejdźmy do odcinka, bez przedłużania. E, odpalę sobie od razu Painta, tutaj pozwolicie, tak będzie najłatwiej. E, dam na przykładzie kapsuł, chociaż ten przykład możecie używać na wszystkim. Dobrze, na przykład macie kapsułeczki, nie? Kurczę, tych kapsuł nie rysować. No, <laughs> to wygląda jak kłódka, ale to będą kapsuły, no nie? E, uznajmy, że to są kapsuły, macie tutaj trzy kapsuły. Eee, przepraszam za moje rysowanie. Miałem z plastyki truje, nie? Nie jest to najwyższa ocena. E, no i macie tutaj pretendentów, kandydatów i legendy. Pretendenty, legendy, kan. Kandydaci. No nie? No i na przykład macie budżet dwieście złotych. I wy jesteście pewni tak. Nie no, ci kandydaci oddadzą, nie? I choćby, kurczę, jesteście niby w tego pewni, ale wiecie jak jest, nie? Że może być tak, że to wcale nie jest taki pewniak. W każdym momencie rozkładam na waszym miejscu budżet, nawet tak jak, kurczę, chociaż no, chyba jesteście pewni na sto procent, okej, jak jesteście pewni i wiecie, wy to wiecie po prostu, okej, to się z wami nie kłócę, ale wiecie jak jest, nawet jak macie dziewięćdziesiąt procent, to jest te dziesięć procent szans, że ta inwestycja może nie wypalić. I to, tak jak mówiłem, to się wiąże z naklejkami holo, żeby to rozłożyć z wszystkim, z skrzynkami, żeby na przykład zawsze sobie coś też włożyć w inne, jakby to się stało, przed wypadnięciem z dropu, żeby zawsze mieć tą opcję. Eee, i tutaj jest taka sytuacja, mamy dwieście złotych. Jesteście najbardziej przekonani na kapsuły kandydatów, że wypalą. Zawsze bym rozkładał ten budżet i w naj, najgorszych przypadkach bym to rozłożył sześćdziesiąt, na przykład dwadzieścia pięć i piętnaście procent. Czyli to wychodzi dobrze, trzydzieści cztery, tak.
Czyli na przykład sześćdziesiąt procent, no dobra, to ile to jest dokładnie, nie chcę tutaj matematyka, no około, nie liczę tego, więc tak sobie rozpisuję. Czyli uznajmy, że tutaj sto trzydzieści złotych sobie kładziecie, tutaj uznajmy, że dwadzieścia pięć, to to nie wiem, e, kładziecie sobie z czterdzieści pięć, e, czyli mam sto sześćdziesiąt pięć e, i kładziecie tutaj dwadzieścia pięć złotych, coś w tym stylu rozkładacie. E, czyli no duża różnica jest, nie oszukujmy się, tutaj w kandydatach, a legendach, e, jeżeli chodzi o ten e, budżet. Dlaczego takie coś robimy? Ze względu właśnie na to bezpieczeństwo e, i zawsze bym radził coś takiego robić. E, nieważne jaka jest sytuacja, rynek jest, pamiętajcie, nieprzewidywalny. Wy możecie się spodziewać, że o, ta naklejka holo jest fajna, ale to, to, to tak nie działa, bo jednak czterysta innych osób zrobi to samo co wy i to będzie, wiecie, oni będą czekać na ten sam moment co wy, będą mieli te same argumenty. Często zauważyłem na rynku jest to właśnie ta zdolność, że jeżeli coś wam się podoba, a innym nie, ale jest coś takiego, co jest średnie, on to wypala, bo po prostu ludzie nie widzą tej inwestycji. Chociaż z drugiej strony czasami też jest tak właśnie, że to wypala, nawet jak jest w tym milion osób, ale no właśnie to jest ta przewrotność, tego się czasami nie da po prostu, e, no nie zweryfikujecie tego, e, nie zauważycie, e, czasami to jest po prostu e, losowość, tak mi się na przykład wydaje, że nie w każdym przypadku to jest e, jakby zaplanowana rzecz, e, jakaś czymś spowodowana. Często to na przykład jest kwestia wykupienia przez kogoś naklejek lub innych e, rzeczy. No i co, jeżeli komuś pomogłem, yy, trochę coś podpowiedziałem, coś się dowiedział, to dziękuję. Fajnie, że się czegoś nauczyliście. Zapraszam do subskrybowania kanału. To było tyle. Trzymajcie się widzowie. Cześć, cześć.